Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ferytus, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta na modach, oczywiście z serwera. W dzisiejszym odcinku będzie nieco inaczej. Też będę budował, ale coś innego, nie w swojej bazie, bo w sumie nie wiem, co tu robić. Bo paczka jest moim zdaniem dla mnie trochę taka, że tak powiem, za mała, że za mało tu jest rzeczy. Jedynie co to z Random Thingsa robię i właśnie z Animania rzeczy związane. I szczerze powiedziawszy nudzę się troszeczkę na tej paczce, dlatego uznałem, że troszeczkę potroluję innych graczy. Z Random... Czekajcie, może się jeszcze tepnę do domku. Z Random Things mod zrobiłem sobie Ender Bucket. Czekajcie, widzicie, nawet tu mam te rzeczy z tego moda pokazane. Gdzie jest to wiadro? Najpierw zrobiłem takie wiadro, potem nie pamiętam, który z graczy mi dał kolejną Ender Perłę i sobie zrobiłem to lepsze wiaderko. Tylko że ono jest tu. Kurczę, czekajcie, bo mi się klikło dwa razy. O, i je się robi z Stable Ender Pearl i tak to wygląda właśnie. I ono potrafi chyba schować jakoś z 10 law, czy coś tak deseń. Zrobiłem sobie też z tej modyfikacji auto, no jakiś block breaker, czy coś ten deseń. Skilloffa, czekajcie, zaraz wam to pokażę, jak się to craftuje, jakby ktoś chciał wiedzieć. Tu nie, to nie jest to, ale podobne. Block breaker, coś takiego. Gdzie może wpiszę breaker. O, jest. Tak to wygląda. I skierowałem to na razie do góry, bo jak to kładziemy, to się pojawia to tym do nas, w naszą stronę. Było to normalnie tak i niszczyło ten cobblestone, ale tutaj były takie lagi, pełno i pełno cobblestone'a tu leżało. I wypełniło te dwie skrzynki, więc postanowiłem to po prostu rozwalić i dać tak do góry na razie, żeby tak było. Niestety obsydianu to nie niszczy, bo bym sobie zrobił pełno obsydianu i bym coś hardkorowiej potrolował ludzi. Uznałem, że skoro nie mam co robić, to sobie zrobimy jakiegoś tutaj pranka na wszystkich graczach. I tu gdzieś jest mniej więcej spawn. Czekajcie, zaznaczmy sobie ten spawn. Tu na tym bloku. Załóżmy, zaznaczmy sobie to tym redwoodem i pochodnią. I tu chciałem wybudować wielki wulkan właśnie z tego cobblestone'a i pełno lawy i rozlać tutaj na tą wioskę. W końcu to jest wyspa, nawet będzie pasować. Myślę, że sobie to będziemy tutaj budować. Ja będę robił cięcia, bo to nie ma sensu wam wszystkiego pokazywać. Prawdopodobnie ten odcinek będzie mega krótki, bo po prostu będę dużo budował i zrobię takie mega cięcie i wam pokażę po prostu efekty tego. Ale dziwny szkielet. Dobra, to widzimy się za chwilę. Dla was chwila, dla mnie dłużej pewnie. Okej, już jestem. Generalnie to tak to wygląda. Jesteśmy tutaj na 119 poziomie. Krówki jeszcze widać, Endermana jeszcze widać. Na F5 wam to pokażę, no ale nie widać zbytnio dobrze. Póki tu jestem, będę chciał tu rozlać lawę. To jest szczyt. Powiedzmy, że tak z podwójną skrzynię wydałem na to. Jak to zrobimy? Że co, ja szybko rozleję lawę, czy co? Czy takie coś, o. Takie coś zrobimy chyba i rozleję sobie lawę.
Nie pamiętam, gdzie jest spawn, dlatego trudno. <laughs> W sumie nie trudno, ale dobra. Rozlejemy sobie na razie tak lawę. Bo tu możemy rozwalić. Wpiszemy szybko spawn. Czy ona się tu gdzieś... O nie, tu się gdzieś rozlewa. To musimy tu zrobić taki mini daszek, żeby ona się tak nie rozlewała tak bardzo. Zrobimy tu takie wejście może do tego wulkanu. Zombiak, lepiej stąd idź, bo ty tu zaraz spłoniesz. Także no mówię, podwójna skrzynia cobblestone'a. I wystarczyło, żeby to wszystko zalać ładnie. Dobra, jeszcze mnie zaraził dziad jeden. Jakimś kurczę hangerem. No budowałem chwilę, zaraz się temu przyjrzymy dokładnie. Nie budowałem tego długo, uznałem, że sobie tak potroluję graczy tutaj, że będą mieli szok po prostu, że się gdzieś tutaj na spawnie w jakiejś jaskini, co to się tu podświetla? W jakiejś jaskini kurczę wulkanicznej budzą. Po śmierci albo po prostu po teleportacji. Jezu, ta strzała. Szkielet. Naprawdę. O Jezu, tyle razy nie trafić. Czy ja naprawdę zablokowałem tą strzałę teraz? Czemu on w ogóle nie ma jakby żuchwy czy czego? Ej, głowa mi wyleciała. Ej, no pięknie, dobra, pięknie się to rozlewa. Jeszcze by tu trzeba było podłogę zrobić. Patrzcie się, ładny, ładny wulkan. Ładny wulkan, podoba mi się to. Ciekawe, gdzie będziemy się na spawnie budzić, jak wpiszę spawn. Tylko nie jest to ładnie zalane tak równomiernie, ale w sumie wulkany tak wyglądają, nie? Dobra, taki mini wulkan w sumie. Drzewo się nie jara, to jest dziwne. Tej gnoju, kurczę, zaraz cię tu zaciukam. Właśnie widziałem ten złoty nagrobek, nie wiedziałem, co to jest z góry. Dobra, jest wulkan. Jest wulkan. No dosyć mały, może następny będzie trochę większy. <laughs> Jeśli będę budował w ogóle następny. Ale 100 ileś kratek, do 156 jest ten limit. No także nie zaszalałbym pewnie. Tu bym jeszcze wymienił wszystko na kobla, żeby ten spawnik był jakiś w miarę ładny. I może sobie tam wejdziemy do środka wulkanu i tam zrobimy taki kurczę pełnoprawny spawnik. Takie wejście. A myślałem też nad bazą i żeby sobie oszklić sufit w tym i żeby widzieć tą lawę, nie? Też to by było ciekawe. W każdym razie, jeśli ktoś chce zamieszkać w tym wulkanie z graczy, to śmiało, śmiało może, bo mi się tak szczerze nie widzi, bo ja już mam bazę, nie? Więc średnio by to wyglądało. Dobra, całkiem spoko. Znaczy nie średnio by to wyglądało, ale po prostu średnio by mi to pasowało w ten sposób. Chciałem powiedzieć. Dobra, pyk, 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 pyk.
Zróbmy sobie tu wejście, ale lawa kapie, więc nie wiem skąd to. Może sobie tu zatorujmy, podwójny sufit zróbmy. W razie jakby tu jakiś creeper... No właśnie, <laughs> wybuch. O wilku mowa. Dobra, no i ładnie tu jest. Poświetla się to. Lawa kapie z sufitu. No i całkiem spoko. Jeśli ktoś chce zamieszkać, to śmiało. Taka kopuła wielka. No i okej. Ciekawe, ciekawe. Dobra. Może jeszcze zrobię taki na wodzie? Też kusząca propozycja. Zresztą się chyba za bardzo rozlewa. Też myślę nad tym. Czekajcie, może to z wami jakoś zrobię. Mogę jakoś tą lawę stamtąd wziąć tym wiaderkiem? No niezbyt. Też myślałem nad tym. Tu mogę się zbudować. Tylko muszę być bardzo ostrożny. Dobra. Bo w sumie... Tak, żeby coś takiego się rozlewało też. I tu na przykład... Ała. No właśnie, mam być ostrożnym. Mówiłem. Zrobić tu taką skałę. Taką wystającą. Taką gałąź jakby skalną. No nie wiem, jakby to nazwać, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Taki róg, taką maczugę Herkulesa, tak jak taką skałę, coś takiego, żeby to nie było takie typowa skała. Dobra. I może na czterech rogach takie coś zrobić, o. No, tylko ja muszę kasować po sobie tą drogę, bo to będzie takie nienaturalne. Okej. Na czterech rogach tak zrobimy. No, nawet fajny róg. Będzie to na pewno ładniejsze i ciekawsze. Okej, czy byśmy musieli zrobić tak. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. W ten sposób. Teraz znowu tu. Oho. Ogólnie to muszę się teleportować co jakiś czas. Już chyba trzeci albo drugi? Nie, chyba trzeci raz się teleportuję do bazy, bo po prostu skończył mi się kobel. A tam... O nie. O, zepsułem. Zepsułem, bo nie mogę kliknąć back, bo mnie cofnie do home'a teraz. Dobra, ale dwa rogi są. No w sumie może wystarczą, bo to takie cztery to też by było jak jakaś wieża.
Dobra, na razie dwa rogi są. Może to jeszcze jakoś zmodyfikuję. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Może bym jeszcze tu koło tego drzewa. W ogóle to drzewo trzeba ściąć, bo to jest na serwerze wyłączone właśnie podpalanie. Przez co właśnie to szkło... To szkło, to drewno się nie paliło. Muszę tu wejść jakoś. Rany boskie, jak ja ryzykuję. Coś chciałem jeszcze powiedzieć, ale zapomniałem, kurczę. Tu taki jakiś słup zrobimy. Zapomniałem, naprawdę zapomniałem. Coś chciałem powiedzieć, kurczę. Nie szkło, ale coś. Nie wiem. Dobra, walić. Coś takiego zrobimy. A, przetestowałem przed chwilą spawna, więc w sumie działa komenda i nie spalamy się. Więc możemy jeszcze tu takie zrobić, żeby się bardziej rozlewało. I się to bardziej rozlewa. Taki słupek. No, w sumie i się to bardziej rozlewa. Będzie ładniejsze. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak. Coś takiego, niech się leje, kurczę. Pięknie. Niech się tu zalewa ten spawn. <laughs> Za dużo tej lawy, ona tak przykryła ten wulkan. Trzeba to też takie odsłonięte skały zrobić, że to będzie ładniejsze. Teraz to jest takie jednolite, jakby nie wiadomo co było pod tą lawą. Au, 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 dobra. Dobra, tutaj nawet do dziury się zaczęło lać. W sumie nie wiem, co to jest za dziura. Ktoś piasek kopał i nie załatał. Ja ostatnio kopałem i załatałem dirtem, więc no, normalne. A tu ktoś nie posprzątał. Nie fajnie. Lepiej takie wulkany zostawiać, a nie... O mój Boże, prawie zginę, zaraz zginę, zaraz. O Jezus Maria. Dobra, wiecie co, ja będę kończył ten niebezpieczny odcinek. Dzięki za obejrzenie, bardzo krótki odcinek, ale też nie wiem właśnie co robić na tym serwerze. Jeśli macie jakieś propozycje, to piszcie koniecznie, bo nie chce mi się tam crafta ogarniać, nie lubię tej modyfikacji zbytnio. W sensie, no nie, nigdy jej nie ogarniałem i jakoś mi się nie kręci mi po prostu i tyle. Także napiszcie, co mam robić na tym serwerze i dzięki za obejrzenie tego odcinka. Do następnego. Nie zapomnij o kciuku w górę, komentarzu, subskrypcji. Cześć!